Siemano tramwaju, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym daily vlogu z wakacji i pozdrawiam Was o godzinie 2 w nocy. Jeszcze chyba nigdy nie nagrywam vloga o takiej dziwnej godzinie. Także słuchajcie, po prostu bagaże są ekstremalnie ciężkie, plecy mi wysiadają, ręce mi wysiadają, a jeszcze na domiar złego, słuchajcie, schody na kaponierze nie działały, ruchome. Także normalnie ja już padam. Także idziemy. Raz, dwa, na peron. I odezwę się do Was już później, może jak będziemy już w Warszawie i będziemy czekać na przesiadkowy pociąg. Siema, jest godzina 4:30, już po 4:30 w zasadzie. Trochę spanka było. Ja, jak widzicie, zostałam wypędzona na górne łóżko. I generalnie powiem wam, że fajnie się to spało, ale nie wiem, jak ja stąd zejdę. No to może być dosyć ciekawe w moim wykonaniu. W każdym razie jesteśmy już w okolicach Kutna. Do Warszawy jeszcze troszkę zostało, jakieś 2 godzinki. Także myślę, że jest ok. A tobie jak się spało?
Spało mocne słowa.
<laughs> Mocne słowa.
No.
Oj, nie jest tak źle. Słuchajcie, w ogóle mamy poczęstunek w szafeczce, także za chwilę może się poczęstujemy. Zobaczymy jakieś śniadanko. Siema, słuchajcie, jesteśmy na miejscu już. Nie nagrywam dziś z podróży, bo po prostu jestem na maksa zmęczona. Ale po wejściu do tego naszego lokum przybyło nam mnóstwo energii i teraz jeszcze zanim zdążymy tu nabałaganić, to zrobimy szybki room tour. W zasadzie room tour? House tour bardziej, nie? House tour, flat tour, nie wiem jak to, apartment tour, whatever. Także na wejście od razu mamy korytarzyk, na lewo szafa, bardzo duża, bardzo pojemna, okienko, obrazki wszędzie na ścianach, pierwsza sypialnia. Zobaczcie te dekoracje, no po prostu to jest coś pięknego. Szafki, łóżko, ręczniki nawet nam dali, a ja ręczniki tachałam ze sobą, nie wiem czemu. Krzesło, kolejna szafa. <laughs> Zobaczcie te kwiatki, tutaj takie niby detale, ale no to jest naprawdę ważne, żeby to fajnie wyglądało. Zasłony w oknach, na co też zwracam uwagę. Obraz kolejny, lampa, proszę. Okej, dobra, przechodzimy do kolejnego pokoju. A mianowicie jest to łazienka. Zapalę światło, żeby było coś widać. Prezentuje się ona tak, jest bardzo ładnie zrobiona. Elegancka, nowoczesna. Tu jeszcze takie oświetlenie dodatkowe. Bardzo mi się podoba. O, dobra. Szafeczki. Tutaj takie lustro. O, tu będzie można fajne selfie robić, słuchajcie.
Dogadałem.
Dobra, słuchajcie, tutaj jest
Mieszkanie w apartamencie swoim, inaczej tego nie idzie nazwać, po prostu poziom tego mieszkania To ja jestem wniebowzięty.
następny pokój. Piotrek tam siedzi na balkonie, rozmawia, już widzę przez telefon. Zobaczcie, tak to wygląda. Bardzo podobna sypialnia, tylko że ta jest z balkonem.
Sobie na balkoniku na nowym, słuchaj, zestawie właśnie.
O, no.
Mam widok na katedrę Augustowską.
I jedna z ważniejszych części, a mianowicie salon połączony z kuchnią. Tutaj mamy taką elegancką kanapę, stolik, dwa okna, bardzo pięknie tu jest. Zobaczcie, telewizor płaski, krzesełko nawet dla dzieci jest, jakby ktoś z moimi dziećmi przyjeżdżał, no super, słuchajcie. Stół z krzesłami, no pięknie to jest zrobione. Ale u nas furorę, słuchajcie, robi ta kuchnia. Tu w ogóle zobaczcie, jaki piękny wzór na ścianie jest, także no to mi się mega podoba. Ale teraz zobaczcie, słuchajcie, tę kuchnię. Tutaj mikrofala, piekarnik, ekspres do kawy, płyta indukcyjna, czajnik jest. I słuchajcie, jeszcze mnóstwo różnych rzeczy, garów, nie garów. Tutaj zobaczcie w ogóle ile szklanek, no naprawdę mnóstwo tego jest. Teraz tak, lodówka w ogóle no też całkiem, całkiem niczego sobie. Także myślę, że ogólnie rzecz biorąc mieszkanie jest naprawdę trafione w dziesiątkę. I oboje jesteśmy z tego mieszkania mega zadowoleni i ani złotówki nie żałujemy wydanej na ten lokum. Także naprawdę duża łapka w górę. Siema, słuchajcie, wyszliśmy się teraz trochę przejść, na jakieś zakupy też zrobić, bo lodówka pusta, coś trzeba jeść.
Tak jest.
I słuchajcie, opowiem wam fajną historię, że... Co się śmiałeś?
Nic, śmieję się, że opowiesz fajną historię.
No, bo
Bo ja już wiem, o co chodzi.
miałam spakowane, słuchajcie, dwie pary okularów do plecaka. Wychodziliśmy teraz, mówię, muszę wziąć okulary przeciwsłoneczne i oczywiście nie wzięłam żadnych <laughs> z tych dwóch, więc teraz co trzeba zrobić? Trzeba kupić sobie trzecią parę. A zresztą ty też potrzebujesz okularów, więc sobie we dwoje może jakieś dobierzemy fajne.
No tak.
A teraz słuchajcie, idziemy na rynek, także może coś wam tutaj ponagrywam, coś wam pokażę, bo troszeczkę energii mi się przybyło. Powiem wam taki najlepszy sposób na to, jak dodać sobie energii po takiej naprawdę męczącej podróży. Oboje sprawdziliśmy. I co to jest?
Zmyć ją z siebie.
Zmyć to zmęczenie, zmyć tą podróż, kąpiel, po prostu prysznic. I naprawdę, słuchajcie, człowiek czuje się od razu o wiele, wiele lepiej.
Ja jeszcze zbierze pół kosza ziarka do ziarka.
Dobra, słuchajcie. Możecie ocenić nasze okulary, kupiliśmy sobie takie. Pokaż się też, żeby cię też było dobrze widać.
Tak.
Także fajnie, bo teraz już nam słońce nie daje po oczach. A my teraz idziemy sobie tutaj przez ryneczek
Dokładnie. Jest sobie pomnik.
i porobimy jakieś fajne zdjęcia z wakacji, bo zdjęć musi być dużo.
Siema, słuchajcie, z tego pierwszego vloga się zrobił vlog dwudniowy, bo wczoraj w ogóle już nie nagrywałam, byłam tak padnięta, że naprawdę, wierzcie mi, nie chciało mi się. Także dzisiaj mamy dzień numer 2 i dzisiaj pogoda była przez większość dnia taka syficzna, że co chwilę padało i stwierdziliśmy, że dzisiaj praktycznie prawie nigdzie się nie ruszaliśmy poza tam paroma jakimiś takimi ważnymi sprawami, które trzeba było ogarnąć, w tym między innymi poduszkę brakującą. Patrzcie, jaką poduszkę sobie ten pan sprawił.
Bardzo fajna, polecam.
<laughs> Bardzo fajna, no. Także słuchajcie, za całe 25 zł i ten pan twierdzi, że to wcale nie jest dużo. Bo mówisz, że takie poduszki po stówę chodzą, tak?
No może nie do końca takie, ale no jest to w jest to dobra sprawa, więc warto się rozejrzeć, nie?
No, także...
Na targu było po 25 z poszewką.
No. No, słuchajcie, na targu żeśmy to kupili. No, a teraz słuchajcie, zrobiliśmy szaleństwo dzisiaj i kupiliśmy mnóstwo, mnóstwo zdrapek. I część z tych zdrapek zrobimy osobny odcinek w ogóle, bo wiem, że już narzekacie, że nie ma zdrapek, nie ma zdrapek, nie ma zdrapek. W końcu będą zdrapki i to jeszcze w specjalnym wydaniu w Augustowie, także część zdrapek sobie wybraliśmy tak dla siebie i te drapiemy w tej chwili i za chwilę siadamy do nagrywania odcinka. Ze zdrapek wybraliśmy sobie taką część, nie? Także co, wygrałeś w końcu coś, czy nie?
Tak. Tak, oczywiście, no.
Masz coś? Pochwal się, co masz?
Mam stalowe nerwy, bo nic nie wygrałem.
<laughs> A ja już, słuchajcie, wygrałam, ja mam trochę szczęścia, bo słuchajcie, w szczęśliwe linie wygrałam 3 złote tutaj, to tak z tych, co drapałam dla siebie, a tutaj wygrałam 5 złotych w super linie, tutaj, także chociaż mi się za te zdrapki zwróciło, ale tu jest druga kubka, która jest pusta, także tu niestety nic. Natomiast tutaj są przygotowane zdrapki na odcinek, ale nie pokazuję za dużo, nie będę spoilerować. Także w pewnym dniu w końcu, jak obrobię po zmontowaniu, to się pojawi. W każdym razie tutaj na pewno nie będę nic obrabiać, nie będę nic montować, bo jestem na wakacjach, jak już wam wspominałam wcześniej i tutaj nie siedzę przed kompem, nie? Ty chyba możesz to potwierdzić, że nie siedzę przed kompem.
Tak, tak.
<laughs> No, także miło, miło. Miło, że to potwierdzasz. No.
Potwierdzam i drapię dalej.
Zobaczcie w ogóle, jakie frykasy żeśmy sobie tutaj sprawili. Pistacje.
Dałam mu się namówić na pistację, bo nie byłam przekonana, ale słuchajcie, jest naprawdę nieźle. I co, masz coś?
Lepsze niż jakieś chipsy chyba, co?
No oczywiście, że tak.
Czy mam coś? Nie, nie mam. Standardowo tu się nic nie zmienia.
<laughs> Ale masz pecha, ojejku. O, zobaczcie tutaj, jaką fajną roślinkę mamy. Może się ostrość wyostrzy. Ostrość wyostrzy, ale też bzdury gadam. O! Fajne. A wiecie w ogóle, nie wiem, czy wspominałam o tym już na roomtourze, czy nie, już nie wiem, co mówiłam wczoraj w ogóle. To my mieszkamy nad kwiaciarnią, stąd też właśnie myślę, że to są właśnie te akcje z tymi kwiatami.
Coś mam.
Masz coś?
Mam coś.
Co? Pochwal się, pochwal się, co masz?
Czarny koń, słuchaj, i mam trofeum, więc to jest jeszcze dwukrotność, żeby było śmiesznie.
O, widzisz? I teraz będzie kumulacja. W ogóle obiecaliśmy sobie, że jeżeli coś wygramy dzisiaj, to przedłużamy sobie pobyt, bo ten tydzień, który teraz tu jesteśmy, to jest nasz pierwszy tydzień urlopu.
Wygrałem całe, uwaga, fanfary.
Tam, tararam, tam, tam.
4 złote.
O, 4 złote, hurra.
Po co przedłużamy pobyt?
Za 4 złote? No to myślę, że za 4 złote chyba gdzieś nas przyjmą, nie? <laughs>
<laughs> Nie wiem, gdzie jest najbliższy Caritas.
No, faktiko. Ale słuchaj, ciesz się, bo pierwsza wygrana w końcu, po tylu nieudanych zdrapkach.
No.
Cieszysz się?
Tak, jestem uradowany.
Powiedz widzom, czy się cieszysz. <laughs>
Jak widać.